W poprzednim odcinku.
Wie co? O, człowieku!
I tutaj dajesz rurę i to jest spoiler. Zaciekło jeszcze mokrej masy.
Także postanowiliśmy reparaturkę zrobić, proszę. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w serii GRUZGAME. Serii, gdzie kupujemy fury za 1500 zł, a później robimy z nimi idealny content dla widza. Czekajcie, chwilę. W poprzednim odcinku widzieliście trzy ekipy. Ekipę druciarzy, dresów i ekipę siłaczy. Jak zakupili auta, dzielnie walczyli na garażach i tuningowali, malowali, człowieku, wszystko robili z tymi autami, aby w dzisiejszym odcinku przedstawić wam finalny efekt tego. Witam was w trzecim odcinku serii GRUZGAME. Jeśli nie widzieliście poprzednich materiałów, to koniecznie musicie nadrobić, a tymczasem przedstawiam wam ekipy ich auta.
Ty kurwa, szykuje się ustawka, ej.
Chłopaki dzielnie walczyli, żeby budować swoje fury i oto efekt finalny. Jeśli chcecie zobaczyć, jak sobie z tym poradzili, to musicie obejrzeć poprzedni odcinek, a tymczasem zebraliśmy kilku moich widzów, żeby teraz te fury ocenili. A wy ocencie je w komentarzu, co o nich sądzicie. Słuchajcie, zgromadziłem widzów, którzy zaraz będą oceniać furki. Chłopaki dostają ode mnie ankietę, proszę bardzo, na której mają ocenić furę w skali od 1 do 10. Docencie chłopaków, bo nic im nie zapłaciłem jak coś. A i mamy jeden marker na współę, ponieważ jeszcze tutaj tniemy koszty. Chłopaki wiedzą, co mają robić, mają obejrzeć fury i dobrze je ocenić. Tak więc ruszyli.
I co, chłopaki, podoba się?
No, zajebiste.
Jak ma się nie podobać, Rudy to zaraz ty...
A widzowie w ankietach mają zaznaczyć od 1 do 10 staranność wykonania, ogólną ocenę, na ile im się fura podoba i to, jak dobrze ktoś odwzorował dany motyw z auta. A, no i na koniec jeszcze wydech.
Wór na łeb i do bagażnika.
On z przodu lepiej wygląda.
Chcę jeszcze powiedzieć, że na ankiecie tego nie ma. Odpowiadałem za wszystko, więc nie dziwmy się temu. Trzeba będzie jeszcze ocenić wydech. Więc powiedzmy sobie, że w skali od 1 do 10 napiszecie po prostu na ankiecie gdzieś z boku, tutaj powiedzmy w prawym tym, na ile oceniacie wydech.
Dobra!
No i dobra!
Kurwa, mi uszy pękły, nie?
Korzystając z tego, że fury stoją w tak pięknej pozycji, musimy zrobić wyścig.
No i ruszyli! W taki oto sposób, jak tutaj widzicie, prezentuje się punktacja.
Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z tą punktacją i która fura waszym zdaniem wyszła najlepiej. Dla widzów, którzy wzięli udział w nagrywkach, mamy również małe gifciki.
Dobra widzowie, jest to koszuleczka i klasycznie, jest was czterech. Trzeba to mocno wylosować. Papier, kamień, nożyce.
Chujowy papier, kamień, nożyce.
3, 4.
3, 4.
No panowie, dwójkę.
3, 4. 3, 4.
3, 4. 3, 4. Kolega, gratulacje, koszuleczkę. I to nie koniec giftów dla widzów podczas tej serii, ponieważ jeszcze mamy przyszykowane kilka fajnych rzeczy. Dobra, człowieku, tu się tyle dzieje, że po prostu nie mogę. Słuchajcie, pomimo tych trzech aut mamy tutaj czarnego konia. Pięknie tutaj widzom pokażę auto, ponieważ to auto, uwaga, będzie do wygrania dla widza. Szerszeń z blok ekipy.
Ej, ale zobaczcie, zobaczcie, że było robione to przy linijce, tak? To wszystko jest przy poziomicy. Zajebiste w ogóle. To jest jaka jest skrzynia biegów w ogóle, kurwa, naszego chcę go
Halo, halo, czy ktoś chce tutaj zgarnąć furę i mieć co upalać tej zimy? To proszę posłuchać. Do całej serii GRUZGAME przygotowaliśmy limitowany merch koszulek i gadżetów dostępny tylko w ograniczonej ilości i uwaga, każda osoba, która zrobi zakup za minimum 49 zł na sklepie, może wziąć udział w konkursie o Poloneza. Tak, dokładnie. Wystarczy, że kupisz kilka wlep, koszulkę albo ramki rejestracyjne, wypełnisz zadanie konkursowe i stary, bądź stara, możesz zgarnąć furę, którą sam osobiście ci podprowadzę. A jeśli Polonez to nie jest twój dream car, to spokojnie ogarniemy kogoś, kto odkupi go za 5000 zł. DziuplaUptaka.pl, zapraszam. Dla tych, którzy chcieliby zgarnąć trochę gotówki, mamy specjalną akcję. Wykonaj edita związanego z serią i wrzuć go na TikToka z #GRUZGAME. A ja wybiorę 5 najciekawszych moim zdaniem, w tym za pierwsze miejsce płacę 500 zł, a dla pozostałych po stówce. Myślę, że dobry deal.
Nadszedł czas na porządne starcie, tak więc zaczniemy sobie porządnie od przeciągania liny.
Tej konkurencji chyba przedstawiać wam nie muszę. Uczestnicy stają po przeciwnych stronach, połączeni są liną, która mam nadzieję, że wytrzyma i miejmy nadzieję, że wytrzyma też sprzęgło w Fordzie, którego, jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, praktycznie nie ma.
Na pierwszy rzut Ford Focus z ślizgającym się sprzęgłem i Sheriff Cinquecento z 30-konnym silnikiem pod maską. Panowie, ustawiać się! Chciałbym powiedzieć, że wszystkie chwyty dozwolone. Wszystkie. Mamy drugą linę do tego. Co chłopaki wykminią?
Chyba, że daj mi. Ej, tak wiadomo, że przegramy, to może jednak jak ten jeden dodatkowy koń pociągowy się znajdzie, może nam się uda.
Nie boisz się na przykład, że ci szybę?
Boję się, że mi... Że ja tobie co, jaką szybę, Tylko zwycięstwo się liczy, Policja na płycie boiska jest, i co?
Chodzi o to, że bo policja w ogóle jest na stadionie.
Ej! Dobra. Uwaga!
Pierdolę, nie? Ale ledwo, ledwo.
Dobra! I co kurwa?
Ale klepanie sprzęgła to jest jedyny sposób tutaj w tym. Ale tak po prostu... No. Ej, czekaj, daj się...
Siwy dym, k***a, siwy dym!
Tak więc teraz Mazda kontra Sheriff. Lecimy. Moi drodzy, 3, 1! Z racji, że chłopaki mają najmocniejszą furę, to możemy trochę ekipie tutaj siłaczy. Dresiarz i Lorencik. I przy... Tyle, tyle, tyle! Minimalnie, moi drodzy, minimalnie Mazda wygrała, tak więc teraz dwóch zwycięzców, Mazda i Ford.
Ale tyle, naprawdę tyle, nie?
Chłopaki zwyciężyli i chcą pokazać, chcą pokazać. Taktycznie rozgrzewanie opon jest, tak?
To jest Wiktor. Wiktor ma M3, ale nie potrafi latać bokiem. Na szczęście tutaj jest Krystian. On potrafi latać bokiem i ma dla niego rozwiązanie. Przezajebista i dojebana bluza Ptak_Garage do latania bokiem. Idealna na zimowe wieczory. Trzymaj, spróbuj teraz. Uwaga! Promocja przez najbliższe 48 godzin. Do każdej bluzy dorzucamy dwie ramki rejestracyjne niemiecki dyliżans gratis i do tego z kodem 2137 macie 10% rabatu na całym sklepie przez najbliższe 48 godzin. I jak, teraz lepiej?
Nie, właśnie rozjebałem swoje M3.
No właśnie, drogie dzieci, bluza nie da wam skilla, ale za to będzie wam ciepło, jak będziecie czekać na lawetę. Polecam, Ptak_Garage.
No to przyszedł czas na dwóch poprzednich zwycięzców. Ford i Mazda. Moi drodzy, 3, 2, 1! Ale paliłem kapczenie! Tak. My pomogliśmy ekipom siłaczy, tak? Teraz niech oni nam pomogą. 3, 2, 1! Ja bym powiedział, że to jest cały czas wyrównane, ale ostatnia runda, wszystkie chwyty dozwolone.
A cieplutko. Mówisz? Nie.
Tak, za silnik, stary.
Podoba mi się ten plan?
Bo dajcie dla kontentu za zderzak i po prostu go wyje...
Nie. Ej, ja tu za...
Nie, bo to jest perełeczka, nie będziemy.
Ostateczne starcie, tak więc, moi drodzy, 3, 2, 1!
Bo by się pchali, kurwa, ty! Ocencie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygrał, a my lecimy się ścigać z tymi furami teraz. Przeciąganie liny to był dopiero przedsmak, a teraz zmierzmy się tak naprawdę, kto tu jest najlepszym kierowcą. Nie fura, a kierowca. Robimy teraz wyścig, jak w Szybkich i Wściekłych. Startujemy z punktu A. W punkcie B stoi Polonez. Wokół Poloneza trzeba zrobić dwa kółka i z powrotem wrócić do punktu A. Po drodze przeszkodą jest delikatna, mała kałuża wody. I wygra lepszy.
A propos Poloneza, zanim przejdziemy do wyścigu...
Moi drodzy, jesteśmy teraz na stacji. Właśnie nagram storkę dla widza na Instagramie, gdzie jak ktoś tutaj podjedzie, zrobi sobie fotę z Polonezem i wrzuci na storkę, to zatankujemy mu dzisiaj za 150 zł.
No i tutaj pytanie do was, czy obserwujecie mnie na Instagramie? No właśnie, czy widzieliście tą storkę? No właśnie, jeśli nie, to bardzo serdecznie was zapraszam, a my długo czekać nie musieliśmy. Po 10 minutach przyjechał gość, który dodał pierwszą storkę z Polonezem.
Halo, dzień dobry. Czy pan podjechał jako pierwszy do storki? No tak. No dobra, to musi pan dodać storkę na Instagrama. A ty, pan operator dostaje dzisiaj, nie dostaje podwyżki. Za to, że pan...
No trudno, trudno się mówi.
No, tak więc widzowie, był pierwszy, był pierwszy.
Jak poszło?
Proszę bardzo. Co?
Naprawdę? O, dzięki bardzo.
Proszę bardzo. Myślę, że możesz sobie zatankować, ja po prostu dam ci kasę, żeby nie było.
Spoko.
5 dyszek i stóweczka. Był chłop pierwszy.
Dzięki pięknie.
Proszę bardzo, tankuj sobie, nie wydaj na głupoty.
Dzięki jeszcze raz. <laughs> Nie pytam, nie?
<laughs> No, tak więc dziękuję bardzo.
Paliwo to fajne, nie? Dobra, super.
I co?
Dzięki bardzo.
Powodzonka.
Miłego, trzymajcie się.
Siemanko. Następnym razem to możesz być ty, widzu, dlatego obserwuj Instagrama. Lecimy dalej.
Spokojnie, odpuść. Woda, woda.
Bezapelacyjnie Ford skończył na miejscu pierwszym, Mazda na miejscu drugim, a Cinquecento no dość mocno odstawało. Dlatego w drugim wyścigu postanowiliśmy, że puścimy Cinquecento pierwszego.
No, to piękny ten dzień w ogóle. Spoko jest, fajnie.
Drugą rundę Mazda kończy jako pierwsza. Mimo że tam się trochę pomyliliśmy i zrobiliśmy tylko jedno kółko, to myślę, że wybaczycie nam. Tak więc jeśli wybaczacie nam, to zostawcie łapkę w górę i do następnego.
Kurwa, dalej, bo zielone jest! Jedź, jedź, jedź. A, ty, on machał, bo możliwe, że nie może odpalić.
Panowie, zgasiłem auto.
Zablokował się gaz. Musimy go odblokować, bo trzeba było gasić i odpalać, żeby się włączyć do ruchu.